Przed materiałem mamy pytanie do Was. Proponowano Wam w ostatnim czasie jakieś podejrzane wymiany na Steamie? Kilka dni temu firma Wilkinson Sword postanowiła w ramach współpracy ze Snaxem, Paszą i Innocentem przeprowadzić wywiad, gdzie dowiedzieliśmy się naprawdę wielu interesujących kwestii, które wcześniej nie były w zasadzie w ogóle poruszane. Co najciekawsze, Jarek postanowił podzielić się historią, w której cała jego drużyna łącznie z nim używała pewnego wallhacka. Oczywiście nie obawiajcie się, Pasza oraz pozostali członkowie Złotej Piątki nigdy w życiu nie cheatowali. No może poza Kubenem, ale to jest rzecz na zupełnie inny materiał. Sama historia dotyczy bardziej ułomności, jakie były w tamtych czasach w Counter-Strike'u. Wtedy nie dało się w łatwy sposób sprawdzić sobie pewnych skanów, czy też innych rzeczy z tym związanych. Wówczas cała drużyna w trakcie treningu i wynajdowania nowych skanów takiego wallhacka włączyła, aby ułatwić sobie zadanie. To była jedyna styczność Jarka i pozostałych zawodników ze wspomagaczami. Oczywiście teraz w CS:GO mamy podane wszystko jak na tacy, a różnych komend czy też specjalnych map treningowych nie musimy nawet specjalnie daleko szukać.
Cheatowałem.
Chapnął. Powiedz coś więcej.
Kiedyś było bardzo ciężko dostać ogólnie się jakby do materiałów, jak przez ściany strzelać w 1.6, no i miałeś jedyną taką opcję, żeby jakby jak przeciwnicy do ciebie strzelali i tak dalej, chciałeś być lepszy, jakby swoje umiejętności szlifować, musiałeś pierwszy to robić i odkrywać właśnie te wszystkie skany, wallhacki, wallbangi i tak dalej. Sam musiałeś to trenować. No jedyną taką opcją, żeby przetrenować tak naprawdę, nie jedyną, jakby szybciej to robiłeś, na szybciej wskakiwałeś na pewien poziom, no i mniej więcej wiedziałeś, które miejscówki jakby skanują, gdzie się ustawić, no bo biegać po całej mapie, ustawiać się, gościa brać, było bardzo ciężko. No wallhack ci w tym pomagał, no i cheatowałeś. To było konto jakieś tam nasze wspólne, drużynowe, z którymi chłopakami tam sobie stawialiśmy pierwsze kroki. No i dzięki temu potrafiliśmy skanować i stawaliśmy się lepszymi graczami. To było konto treningowe, ale graliśmy na wallhacku.
Okej, ale to w słusznej sprawie można było powiedzieć, jeżeli.
Bardzo słusznej.
Od pewnego czasu społeczność Counter-Strike'a, zwłaszcza tę polską część, trapią różnego rodzaju skamy, na które niektórzy są w stanie się nabierać. W dużej mierze dotyczy to podszywania się pod różne strony czy też youtuberów. Niektórzy stracili na tym ponad 60 tysięcy złotych. Sam scam działa na zasadzie fejkowej weryfikacji. Osoba oszukująca składa ofertę wymiany tak jak sami widzicie na ekranie. Oczywiście akceptując taką wymianę już nigdy w życiu nie zobaczymy swojego skina. Z daleka widać, że jest to zwyczajny oszust, jednak najbardziej narażeni na tego typu działania są osoby młodsze, które będą w stanie się na to nabrać. Jeżeli ktoś z Was otrzymał taką ofertę wymiany, to w żadnym wypadku jej nie akceptujcie, a samą osobę zgłoście. Istnieje jakaś mała szansa, że Valve się temu przyjrzy. A Wam zdarzyło się otrzymać taką ofertę w ostatnim czasie? Dajcie znać w komentarzach.
A teraz powróćmy jeszcze na chwilę do tematu Paszy i Snaxa, a konkretnie wywiadu, o którym wspominaliśmy w pierwszym newsie. Opowiedzieli oni co nieco o ich przeżyciach związanych z Majorem w Atlancie i tym, jak na obecną chwilę zapatrują się na tę bolesną porażkę dla całego polskiego Counter-Strike'a. Posłuchajcie sami.
Wiesz co, mnie to boli do dziś. Mnie to boli do dziś. No 13-6 na Majorze, stary, masz 3 rundy do wygrania turnieju, najważniejszego w roku, Grand Slam. I jak grasz w przewadze jeszcze, 5 na 3, zaczynasz rundę 14, no i trzech gości wychodzi ci z odnogi i wiemy o tych gościach, no i masz bombę jeszcze nad drabiną i przegrywamy taką rundę, no to powinniśmy dostać po kokosie w łeb za takie coś i mnie to boli do dziś i będzie boleć jeszcze bardziej. Nie dość, że gra się dla pieniędzy już po tylu latach i żeby kolejne sukcesy przychodziły, żeby zapisać się, jak to Janek mówił, dwa w jednym, dwa w jednym.
No.
No niestety nie poszło, no ale ja to będę do końca życia o tym myślał, o tym nie zapomnę na pewno, nie wiem jak ty, Jano.
No. Ja mam bardziej tak, powiem ci, że jednak z Overpassem niż z Trainem. Traina powiedzmy już zapomniałem, ale Overpass to był, no, po pierwsze runda, gdzie przegraliśmy 3 na 1 na Zypnixa wtedy, co był za drzewem na Overpassie tam na balonach.
Człowieku! Jeden
A tak teraz już zmieniając temat, to wybuchła pewna mała drama z udziałem szefa Natus Vincere oraz dziennikarza Richarda Lewisa. Według niego problemem w Na'Vi jest trener formacji Blade lub też ich prowadzący. Stwierdził po prostu, że pomiędzy IGL-em a ich coachem zdecydowanie brakuje taktycznej kombinacji. Na samą krytykę dosadnie odpowiedział wcześniej wspomniany właściciel tej organizacji. Cytując: mam nadzieję, że ten ekspert będzie wyznaczony na nowego trenera Cloud9. Na tym raczej sama sprawa się zakończy. Wczoraj mix Białego StylDunów powrócił, aby zawalczyć tym razem o trzeci sezon European Development Championship. Jednak w tej chwili ich skład wygląda zupełnie inaczej, niż do jakiego zdążyliśmy się już przyzwyczaić. W kwalifikacjach StylDunów zagrało w formacji Biały, Milki, PHR, Exus oraz Skrzynka. Niestety udało im się dojść jedynie do 9-16 miejsca, gdzie ulegli Team Blink 0-2. W walce o ten turniej wciąż pozostaje miks Holendrzy, złożony z byłych graczy Pirate Sports. Na scenie ponownie zawita Bożydar z jego nowym zespołem. W tym momencie skład Mateusza wywalczył playoffy w ESEA Main, a niedawno dostali się również do Polskiej Ligi Esportowej, dywizji profesjonalnej. W tej chwili formacja Bożydara szuka organizacji do reprezentowania. Według Was ma szansę udowodnić jeszcze swoją wartość? A tak jeszcze a propos, to ciekawą statystykę wychwyciły osoby z Epic Plays. Jak się okazuje, najlepsi gracze, przynajmniej pod względem ratingu, to w większości snajperzy. Najbliżej tej topki znajduje się Xantares dopiero na 7. miejscu. Honoristas Aineo zakończyło swoje zmagania na ESEA Cash Cup po szóstej rundzie. Byli w zasadzie o krok od półfinału. Mimo wszystko lepsi okazali się gracze Spirit Academy. Mamy zaskakujące wieści z Blast Premier Spring Showdown. Do grona drużyn dołączył zupełnie nieznany Nasar. Wczoraj wygrali oni regionalne kwalifikacje do Blasta i znaleźli się wśród najlepszych zespołów świata. Oby podobna historia wydarzyła się z Pompą lub Pakt. W końcu będą oni walczyć o dostanie się właśnie na ten turniej. Oficjalnie rozpoczęto grupę C w ramach ESL Pro League. Póki co najmocniej wyglądają gracze Furia oraz Gambit. W tej chwili Brazylijczycy mają na swoim koncie dwa zwycięstwa, Gambit natomiast już trzy. Team One oraz Cloud9 jak na razie lądują na samo dno.
Aves oficjalnie zaprezentowało nowy skład, w którym mieści się chociażby Sami, znany z występów dla Honoris. Sotfik wraca do formacji Team Spirit w roli asystenta trenera. Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia. Link macie w opisie oraz w komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby odwiedzić Hellcase'a, korzystając z naszych kodów i linku podanego w opisie. Tym samym wspierasz ten kanał. A najstandardowo wbijajcie na Discorda oraz pozostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.